No a ty, Adam, nie miałeś kogoś na celowniku, jakaś dziewczyna weszła, może ci się spodobała, może myślałeś?
To znaczy tak, była Amanda, nie ciotka, tylko druga Amanda i to nie zostało wyemitowane z tego, co widziałem, być może będzie jeszcze, nie wiem, ale to raczej nie będzie, dlatego że to były bardziej te pierwsze dni i to była też ta sytuacja, kiedy Jadzia właśnie chciała się zwrócić ku Kubie, no to ja stwierdziłem, że no to może jednak zacznę coś myśleć w kierunku właśnie Amandy, skoro już wiem, że te drzwi są po prostu zamknięte, na tamten moment tak myślałem, no to stwierdziłem, że czemu tutaj bardziej się nie otworzyć na Amandę. No i myślałem przez chwilę o Amandzie, przyznam szczerze, ale z chwilą, kiedy sytuacja Jadzi i Kuby się zakończyła i Jadzia mi to powiedziała, mieliśmy też taką rozmowę na łóżku, ja to pamiętam, jak ty mi mówisz, no bo ja z Kubą to nie, wiesz co, tutaj się takie rzeczy wydarzyły, ja bym jednak chyba bardziej wolała z tobą, a powiedz mi, a czy ty byś chciał też ze mną, czy może z Amandą?
Tak, zapytałam.
No i ja wtedy odpowiedziałem, w sumie nawet bez wahania, że z tobą. Jakoś tak poczułem, że to jest ten kierunek, że tutaj po prostu coś fajnego mamy i no nie warto jest się po prostu, nie wiem, na siłę obrażać za jakieś rzeczy. Trzeba być sobą, zachowywać się chyba tak jak na co dzień. Uważam, że to po prostu wyszło nam obydwojgu na dobre.
Tak, tak. I jeszcze na koniec tej rozmowy właśnie, którą przeprowadzaliśmy, powiedzieliśmy sobie, że no od teraz jesteśmy dla siebie numero uno i już tak, to numero uno zostało do końca.
Czyli to było takie największe wyzwanie dla waszej pary w programie?
Sytuacja z Kubą, myślę, że tak. Jeśli chodzi o naszą dwójkę, to było jedyne takie, nazwijmy to, potknięcie.
Mhm. I ja chcę jeszcze jedną rzecz dodać, bo może to była jedyny moment, w którym można zarzucać Jadzi brak lojalności, takiego podejścia do mnie. Natomiast ja chcę tutaj przywołać sytuację, kiedy wchodzi nowy uczestnik Kamil, kiedy wchodzi nowy uczestnik Bartek, kiedy Jadźka biega w labiryncie z Kubą, znaczy Kuba biega, Jadźka nawiguje. Ona w każdej z tych sytuacji pokazała tą lojalność wobec mnie. Z Bartkiem, z Kamilem na początku unikała kontaktów. Kubę źle wymanewrowała w tym labiryncie też celowo, bo nie chciała po prostu z nim wygrać tej randki. No i jakby jak ja już dostawałem od niej te znaki, że ona też chce ze mną być, pomimo tego, że mieliśmy coś tam w przeszłości, może nie do końca, taką małą rysę właśnie w postaci tego, że Jadzia wybiera Kubę zamiast mnie, no to ja się tylko utwierdzałem, że to jest ten kierunek, że super, że jesteśmy razem i wiedziałem, że po prostu no, dobrze się to wszystko potoczyło.
Mhm. No, dużo było też takich mniejszych sytuacji, które no, niekoniecznie były w telewizji. Zawsze codziennie kawunia wspólna, pogaduszki wieczorem przed snem, w ciągu dnia, no zawsze czy nalać wodę, czy to, czy tamto. No, dużo tego było, dużo tego było.
Kawka. No.
Może tego nie widać, ale naprawdę tą relację rozwijaliśmy. I nie rozmawialiśmy tylko o tematach hotelowych, również o swoim życiu, o swoich przygodach, o swoich związkach.
Mhm. Mhm.
Także poznawaliśmy się.